Hej, witajcie na kanale Mój Psi Świat. Dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób ja uzupełniam spowalniającą miskę dla Fuerty. Najpierw pokażę, co do niej wkładam w takiej codziennej, totalnej wersji. Jest to suszona wołowina, parę kawałków suszonego mięsa, miska oczywiście z soda pup, ta z wzorem plastra miodu, no i głodny psiak, który jest dopiero co po spacerku. Mam tutaj też oczywiście surowe mięso. Fuerta jest na diecie barf, więc jest to podstawa jej diety. Miska, uważam, idealnie się sprawdza do uzupełniania właśnie mięsem. Jeżeli macie psa na barfie, to ta micha uważam, że jest idealna i uważam, że z sody to jest rzecz, którą po prostu musiałam mieć. <laughs> Wrzucam więc kawałki mięsa, suszone mięsko i tak to wygląda. Tu możecie od boku zobaczyć, że ta miska jest naprawdę wysoka. Podaję taki posiłek Fuercie.
No, jest, proszę.
Ona od razu się za to zabiera, więc nie ma z tym problemu.
Dobrze, super.
Ja ją tutaj też nagradzam, ponieważ kamera ją jeszcze trochę peszy, więc żeby dodać jej takiej otuchy, komfortu. A jeżeli micha Wam się podoba, to na stronie dla psiaka znajdziecie te, ale też inne zabawki z Soda Pup, a z moim kodem MPS10 możecie sobie zrobić zakupy 10% taniej. Micha stopniowo się opróżnia.
Super, Fortunia. No dobrze. Bardzo dobry piesek. Dobra psinka, psiesinka. No.
Zapraszam Was również na moje konto na Instagramie, gdzie zobaczycie rolki z innymi zabawkami, ale też jak po prostu spędzam z Fuertą czas. To uzupełnienie, które Wam dzisiaj prezentuję w tym filmie, to jest takie totalnie basicowe, codzienne uzupełnianie michy spowalniającej. Ja nie ukrywam, że nie mam czasu na codzienne wrzucanie do tej miski, wiecie, jakichś ładnych kompozycji, które oczywiście są piękne dla oka i na Instagramie możecie mnóstwo tego zobaczyć, zwłaszcza właśnie na koncie Soda Pup, czy dla psiaka mają naprawdę piękne, piękne zdjęcia i rolki. Natomiast dla mnie taka codzienna wersja praktyczna również się sprawdza. Fuerta normalnie taką porcję mięsa zjadłaby w jakieś 15 sekund, przypuszczam.
Dobrze, Fortunia.
Bo tyle to mniej więcej zazwyczaj trwało, dopiero co nałożyłam, to już to znikało. A tu zajęło jej to około 3 minuty, więc różnica jest naprawdę spora. Zostały tu już ostatnie kawałki suszonego mięsa.
Super.
No chyba już wszystko masz. Chyba już wszystko znalazłaś. Cała micha zjedzona. Wszystkie plastry sprawdzone. Tak? Dobrze, Bucia. <laughs> Tak. Ostatni czek. Czy na pewno wszystko?
No nie znajdziesz tu nic. Jak tu nie ma, to nie ma. <laughs> Drugiego dna nie ma w tej zabawce. Dobre było? Smakowało? Tak?
Dziękuję za oglądanie, polajkujcie film, jeżeli Wam się spodobał i subskrybujcie, aby być na bieżąco. Zapraszam też do oglądania moich ostatnich filmików. Do zobaczenia, pa pa!